Pierwsze odpowiadamy na pytanie, jakich emocji nie mam w życiu codziennym. Mniej więcej znamy listę. Popatrzmy na to. Poznajmy powody, czyli poznajmy swoje dlaczego. Dlaczego? I teraz jeszcze ważne rozróżnienie. Jak ja mówię tu, jakich emocji nie mam w swoim życiu, to ja myślę o czuciu. O czuciu w ciele i pokazywaniu się z emocją. Bo to, że ja czuję dużo smutku i nikt by po mnie nie poznał, że ja czuję dużo smutku, to nie o to chodzi. To znaczy, że ja nie mam tej emocji w życiu. Ja mam tłumienie tej emocji w życiu. To mi się wydaje, że bardzo bym chciała, żebyście Państwo poczuli tą różnicę. Posiadanie emocji w życiu oznacza zgodę na jej czucie, umiejętność rozpoznawania, umiejętność przepuszczenia przez siebie i okazania adekwatnie drugiemu. To jest. Wtedy odkreślamy, mam emocję. Wiem, jak ją obsługiwać.